Dzień dobry, shalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, godzina osiemnasta trzydzieści, dzisiejszy odcinek z minimaratonu Total Warowego. Kontynuujemy nasz Endsieg Bizancjum na modyfikacji Medieval Kingdoms do Hearts of Iron cztery, dlatego Przemek w ogóle soczystym komentarzu, zapraszam na Discordzika, Patronite, Twitch Streama oraz drugi kanał Znajomy Zajączka po więcej soczystego syndykalizmu. E, I tak sobie pomyślałem, że zanim odpalimy znajomego końca tury, to wykonamy pewien manewr. Wykonamy pewien manewr na, na, nazywający się Poświęcimy drugi Legion Upadek i wodza Anatoliosa, żeby on sobie wsiadł na łódkę i prawdopodobnie, prawdopodobnie, myślę, że tu będzie chyba dobrze, może tutaj bardziej? O co chodzi? Poświęcimy go sobie, on sobie tutaj stanie. I dlaczego zamiast to robi? Bo mianowicie ta armia krzyżowców, w ogóle bohaterowie chrześcijaństwa, ta armia krzyżowców płynie na Rodos. Jeżeli dobrze ona pomyśli, to ona skręci tutaj, żeby przechwycić naszego biednego żbiczka. Oni powinni go widzieć, więc jeszcze tak staniemy, bo oni widzą cały obszar morski prawdopodobnie. Eee, staniemy nim tutaj i oni prawdopodobnie popłyną na niego, dzięki czemu stracą turę i nie będą mogli, jak popłyną... A może dosięgną tak czy siak. Chodzi o to, żeby zyskać jeszcze jedną turę na naprawę Rodos i zrekrutowania więcej liczby oddziałów. Szkoda, że nie mogą się uzupełniać. No bo jest gruźlica, nie wiem, w całym imperium panuje gruźlica. Takie czasy. My mamy COVID, oni mają gruźlicę. Dlatego poświęcimy. Może się uda go wycofać i oni jeszcze bardziej za nim polecą. Dobra, yy, skończmy tu. A, wciąż możesz wyznaczyć zarządcę prowincji. Jakiej zarządcę prowincji? Eee, Nikoś, czym ty chcesz być? Achaja, Rodos, Tracja Zachodnia. Nie, nie stać nas, na razie nie chcę żadnego zarządcy prowincji. Eee, ta niebezpieczne niskie poczucie wolności. Dobra, niech będzie. Koniec tury. W końcu, udało się. O, widzicie? trzysta I Q! trzysta I Q, popłynęli za nim, wiecie co? I my teraz robimy cyk. Uciekamy. Uciekłeś wystarczająco daleko. Dobra, złapię cię. Eee, złapię cię, chłop. Zrobimy automatyczne rozstrzygnięcie. Dawaj, przeżyjesz czy zatoniesz? On chyba zginie. Spoko, to był jakiś chyba tam randomowy szlachcic, nie? Więc wielkiej straty nie ma, on niestety poległ, ale dzięki temu oni nie powinni... No właśnie, i zyskaliśmy jedną dodatkową turę. Ej, kolejna osada dostała gruźlicę, przecież ja nawet nie przerzucam oddziałów. Co jest? Jakaś epidemia się szerzy. To już jest e etap czarnej śmierci. Nie, w sumie, ej, czarna śmierć to za niedługo będzie. Ta epidemia to była dżuma chyba? Co z Krymu genuańscy kupcy przenieśli. To już chyba jest blisko, bo to było jakoś tysiąc trzysta któryś. Mamy tysiąc dwieście dwudziesty czwarty. W ogóle co my tutaj mamy? Prawdziwy Bazyleus, prawosławie, siła potężna. O, minus dwa dlatego, że jesteśmy potężni, nie? Rozwój, wysokość podatków, imperium godne uwagi, o, ale ład publiczny, korupcja plus dwa, bieżąca potęga, dyplomatyczne, zmęczenie wojną, aktualny poziom minus jeden, morale wszystkie, nadwyżka żyzności, plus jeden, plus jeden. Okej, okej, dobra, co się wydarzyło? Zyskano cechę, wyczerpanie, budowa zakończona, śmierć w boju, armia utracona, bitwa, bitwa, królestwo, królestwo Cylicylii, Cylicji, Seldżukowie, dobra.
E, to jesteście wy, tak? Czyli Ormianie walczą z sułtanatem bardzo dobrze. Księstwo Austriackie, Królestwo Chorwacji. <laughs> Ej, czemu co turę jest nowy cesarz Here? Co tam się dzieje? Nie wiem, czy ta mechaniczka do końca działa. A, Węgrzy, którzy przechodzili przez nasze ziemię, zarazili się i teraz chyba wracają do domu, żeby zarazić resztę Europy. Także śmieszne. Czy my jesteśmy w stanie to zdobyć? Bo ja nie chciałem tego ręcznie prowadzić, bo mi szkoda czasu. Możemy to oblegać, niech się zrobi więcej machin oblężniczych. Yy... Wy dalej cierpicie. Możemy jakichś najemników machnąć? Nie, nie możemy. Możemy natomiast werbować. Kurde, jakbym wiedział, że mam dodatkową turę, to bym tych lepszych werbował. No ale nic. Yy, werbuj ciebie. Yy, może więcej łuczników i to będzie pełna armia. Jest, jest, pełna armia. Możemy stworzyć armię? Stwórz armię. Kupiec polityk. Yy, twórz armię. Ile to będzie kosztowało? Odnów tradycję. Właśnie, upadek Legion. Zwerbuj. pięćset kosztowało. Dobra, ale niech będzie. Niech będzie, bo to jest dodatkowa jednostka ciężkiej jazdy, która będzie gdzieś tam jeździć i ich kąsać. Oni też nie mają pełnej armii, bo widzę, że chyba mają dziewiętnaście jednostek. A, to jest napisane dziewiętnaście, no właśnie. Kurde, jaki wkurzony chłop. Ty, może chcecie zawieszenie broni? Handeli, handeli? Ha o, wy nas nawet lubicie! Czemu oni nam wojnę wypowiedzieli? To jest jakieś oskryptowane? Że, że jak Bizancjum ma wojnę z Wenecją, to ura, krzyżowcy na Konstantynopol? Bandyci jedni. Bo my nie za bardzo możemy się rozwijać. Mm, bo brakuje pieniążka, a nasze armie utknęły. Więc ten do zadowolenia, bo po co? Tego nie możemy rozbudować. Chociaż mógłbym to rozbudować. Jaka to jest żyzność? Mała. Okej. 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 Chyba że to rozbudujemy. A tu już jest stado owiec. A, żyzność. Aha, to jest stado owiec. Aha, no nic dziwnego. Pola pszenicy. Bydło chyba miało wyrąbane. Właśnie, bydło miało wyrąbane na, na tego. Na... Na żyzność smyra. Co my tutaj mamy? Tawerna, stady oliwne. <clears throat> Moglibyśmy to rozbudować, tylko pieniędzy brakuje. Dużo rzeczy moglibyśmy rozbudować, tylko pieniędzy nie mamy. E, zarządcę prowincji, tak, wola Kajzera, niska wspólnota, kończymy, skończ turę. Dobra, Antiochia przypłynęła i... O, oni jeszcze jedną armię sprowadzają! O, cholipka, dobra, to jest problem. Mm, to jest great problem. Wypad za miasto i nie ma sensu, bo w polu ich nie pokonamy. My mamy bardzo podstawowe jednostki. To de facto większość to jest Volkssturm i Vol Volkssturm bardzo wybuchł gru... O, gruźlica, o. Konstantynopolu już była gruźlica i wróciła gruźlica, super. Super, nie wiem, w Medievalu dwójce było coś takiego, że mogłeś, jak miałeś zarazę w mieście, rekrutowałeś szpiega, ten szpieg się zarazał i wysyłałeś tego szpiega do miasta sąsiada. I, I to miasto dostawało nagle choroby i tak mogłeś się rozprzestrzeniać to, a tutaj to ja nie wiem, jak, jak to się dzieje. Chyba handeli, handeli. Chwiejna lojalność Nikoś. Nikoś, przecież się dopiero zwerbowałem. Nikoś, to się opamiętaj. Oni, oni tego nie oblegają. Okej, oni tego nie oblegają, a wiecie, co to oznacza? Że możemy dalej rekrutować. Ehm, ta armia jest w polu, tak? Zrekrutuj konnych łuczników. Tylko po to, żeby wkurzać, yy, wkurzać tych żbiczków. Zrekrutowali najemników, mieli dziewiętnaście, jest dwadzieścia. A ja co turę patrzę i nie mogę zrekrutować najemnika, no skandal.
Dalej tu jest gruźlica? O, niewystarczająca siła, gruźlica ta. Festung Rodos. <laughs> Festung Rodos. Szkoda, że nie, nie, no nie rozbudujemy tego, nie stać nas. E, nic na razie nie zrobimy. Dobra, czy możemy to w końcu zdobyć, czy dalej musimy oblegać? Nie, no nie zdobędziemy tego, aż szturmując to cały odcinek na to zleci. Pokaż, jak wygląda ta osada. Jak wygląda oblężenie tego. E, z dwóch stron, z trzech stron są bramy. Dobra, spróbujmy na automacie. Jak nie siądzie, to zagram ręcznie. No jeżeli wytnę to. Yy, daj postawę... Postawę agresywną. Dobra, wygraliśmy, ale straciliśmy dwa... Ostatni oddział szermierzy straciliśmy. I tych włóczników, którzy dwie tury się rekrutują. No ale dobra, niech będzie. Yy, okupacja osady, tak. Dobra, zajęliśmy. Osada przejęta, która oczywiście nas nienawidzi. Znowu trzeba wszystko naprawić. Czyściutko. Hmm, czekaj, ty zburzyłeś? Koszt naprawy, kliknij, aby zburzyć, stado owiec nie burz. Co my tutaj mamy? Plac budowy, stado owiec, grecki kościół, doki handlowe, zameczek. Okej, a tu zamek akurat spoko, bo to jest taka, yy, taka wysunięta placóweczka, więc niech będzie. Yy, armia awansowała, armia awansowała, super. Yy, uzupełnienia plus jeden, koniecznie uzupełnienia plus jeden. Poczucie wspólnoty plus jeden, nie no, uzupełnienia daj. Yy, zbierać tu nic nie możemy, ale... Nie, możemy, co? O kurde. Ty, ja ich mogę rekrutować, tylko oni dwie tury potrzebują i kuszników. O, zrekrutujemy tych szermierzy. Zrekrutujemy tych szermierzy i trzy oddziały. Posiedzimy, uzupełnimy oddziały, zmienimy. Dobra, dobra. I teraz pytanie, czy ta armia chce płynąć do Wenecji? Nie, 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 nie. Ta armia nie chce płynąć do Wenecji. Ta armia nie chce płynąć do Wenecji, ta armia popłynie na Kretę. Myślę, że jest... My, my, myślę, że... Dobra, czy możemy z kimś teraz handlować, jak to zajęliśmy? Yy, Chorwacjo.
We are, as always, welcoming host.
Handeli, handeli. Pieniążki, ja potrzebuję pieniążka, rozumiesz?
By all means.
Umiarkowane. O, dobrze, w końcu. Yy, tu, czekaj, może mi pokaż po prostu tak, z kim możemy handeli, handeli. Yy, aha.
Come, my friend.
Dobra. Panie, panie, jak ty się nazywasz?
There are many, and so serve our people.
Da, Daudzie, panie Daudzie. No co za dzban, zobacz ile pieniędzy, dwieście trzynaście, rozumiesz? Artykuły przemysłowe dostaniesz. Części zamienne do, do tego. Księstwo Trapezuntu. Wiecie, jaki jest duży plus? Że to Cesarstwo Trapezuntu ma własny enzik i kompletnie się nami nie przejmuje. To jest bardzo dobra wiadomość. I cyk, w następnej turze dwie pełne armie do Konstantynopolu wbijają. No obecnie stolicę mamy bezbronną. Jeden co broni stolicy to gruźlica. <laughs> Nie mogę. Dobra. Mm. No badamy technologię pod lepsze budynki, ale obecnie lepszych budynków tak średnio bym powiedział. Średnio, bo, bo nie mamy pieniędzy. Bo wszystko musi lecieć w totalną mobilizację Volkssturmu. Ci Węgrzy to chyba się zgubili na tej krucjacie. Oni pływają wszędzie, tylko nie tam, gdzie trzeba. <laughs> Czy oni zajęli mnie osadę należącą do Chorwacji? Naprawdę. Oj, bitwa. Eee...
Kurwa, mamy gówniane oddziały. Zresztą też ma trochę słabe. Templariuszy, zbrojnik templariuszy przysłał Żbiczek. Ej, co jest? Co to za mapa? <clears throat> On był w trybie jakiejś fortyfikacji, bo on mi zaatakował tego generała, który się rekrutował. Ej, ja to stoczę, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda. No powiem wam, że chłop tą jednostką jazdy ma cały obóz dla siebie. Musimy bardzo szybko wyjechać z tego obozu, bo nasze posiłki będą przychodzić z tamtego kierunku, a wrogowie są... Wrogowie są... Czekaj, dostaliśmy też jakieś paliczki, nie wiem, ja to porozkładałem tutaj wokół tego... Bo to jest na zasadzie, że musimy bronić tego placu, czy nie?
Outnumbers us!
Ja nie wiem dokładnie, jak działa taka ten, bo jeżeli mamy bronić tego placu, to trochę ciężko, bo ja muszę stąd się ewakuować. Eee, I oni mają... Tu mają siły. I tam mają siły. Okej, dobra, powinniśmy stąd wyjechać. I czekać, aż nasze... Dobra, są posi... A, tu też mają posiłki.
Friendly banners! Our reinforcements arrive!
Nasze posiłki przychodzą stąd. Okej, tylko że my powinniśmy dostać kilka armii posiłków. Na pewno... Na pewno panowie wszyscy musicie truchcikiem jechać tutaj. A ty dawaj tu. Okej. Wróg się zbliża, to wiemy, że wróg się zbliża. Dobra, wchodzi! Wchodzi armia Bizancjum! Volkssturm idzie! <laughs> Volkssturm idzie bronić Rodos! Ej, ale bardzo dobrze nas zaatakowali. Bo jakby prowadzili normalne oblężenie, to mogło być różnie, bo nie dość, żeby nas oblegali, to jeszcze gruźlica by... O kurwa, ty, bo... Znaczy cholipka, bo to jest armia, na którą prosto jedziemy, do tyłu. A wy musicie bardzo szybko yy, podejść tutaj. Bardzo szybko. Piękna armia Bizancjum, piękna armia Bizancjum. Ej, dobrze, że tą bitwę stoczyliśmy. O nie, oni mają konnych łuczników, cholipka. To jest ziepka problem, jak mają konnych łuczników. Eee, żeby też jazda za bardzo nie, nie zaszarżowała. Atakują naszego wodza. No właśnie, oni będą w niego strzelać. Czy, wiesz, czy, czy wy jedziecie do tego obozu? To będzie tak, że my uciekniemy z tego obozu, oni wjadą i my będziemy musieli szturmować ten obóz. Jeżeli to jest na zasadzie tak, jak zdobywa się miasta, w sensie, że jest ten główny point, który trzeba przejąć i, i jeżeli go przejmą, wygrają, no to problem, no. To problem, bo większość naszej armii była poza obozem, bo była w mieście. Gdzieś tam powinny być Rodos widoczne? Ej, to nie jest Rodos, to jest jakaś seria małych wysepek. Dobra, nie wiem, co to za mapa, ale gdzieś tam powinno być nasze miasto. W teorii. Nasza, na nasz festu. To jest wszystko, tak? Wszystko, świetnie. Pokaż mi, jak wyglądają nasze jednostki te... Mm, to są szermierze ci zwykli, tak? Ale pokaż mi to. To jest chyba rasowa... No, nie taka za bardzo rasowa jednostka. Szczerze, to te bizantyjskie jednostki tak średnio bizantyjsko wyglądają. Taki totalny miszmasz kręcony ze wszystkiego, co się da. No to są ci najemnicy ciężkiej jazdy. No to widać. Nie wiem, jakaś Flandria czy coś. Jakieś muszelki. Ale...
No ci może trochę tak bizantyjsko wyglądają, ale... No i generał to, to ewidentnie bizantyjsko. Ale reszta naszej <laughs> armii jest mało bizantyjska. Ty jakbyś teraz zawrócił i wjechał w nich, jak oni cię ścigają? Dałbyś radę? Aha, mamy was! Haha, łatwiutko! Łatwiutko. Wjedź w tych kuszników. Wjedź w tych kuszników, jak są, są odsłonięci. I ty też wjedź w tych kuszników. Co prawda oni są w jakimś marszu tym, znaczy w formacji marszowej. Przydałoby się też zrobić w sumie linię jakąś sensowną. Dobra, ej, pokonał ich! Dobrze! Bardzo dobrze. Ci kusznicy też nie uciekną. Dobra, ale się ustawia na tym wzgórzu i tu będzie prawdopodobnie bitwa na, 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 na tym polu. Także teraz zrobimy tak, weźmiemy... Mm, ale to jest burdel z tymi jednostkami. E, co to jest? To są harcownicy, tak? Jacyś. To są kolejne dwa oddziały kawalerii. Chodźcie tutaj, daj wszystkich szczelaków na razie. Większość naszej armii to szczelaków, bo zakładałem, że będziemy siedzieć za murami i się bronić. Ale jak jest okazja, to im spróbujemy wklepać na polu bitwy. Myślę, że możemy stanąć tak. Mamy jeden oddział mieczników, trzeba to zapamiętać. Eee... Trzeba będzie wykorzystać przewagę ognia. Koniecznie. Dobra, co, coś ten deseń, panowie. Rozstawić się. Dobra, ci kusznicy powinni zostać zmiecieni. Wy sobie poradziliście z tą jazdą. W sumie żadnego nie stracił. Ani przy ostrzale, tylko nie dajcie się złapać tym włóczniom i będzie dobrze, nie? Kusznicy. Okej, gdzie są... To jest, to jest jazda harcownicza, ta? To jest jazda harcownicza. Dobra, to przejedzie się tutaj. Wow, wow, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, za włócznie się schowaj. Oni są rozbici, ci kusznicy? Tak, ale jeszcze mogą wrócić. Ta, bo oni w formacji klina jadą. Dawaj, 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 bo cię ścigają! Radio Fools! No i cię złapali. Do tyłu! Do tyłu! Nie ma sensu się z nimi bić, jak mamy taką przewagę we włóczniach i strzelakach. Tylko żeby generał głupio tam nie zginął. Mhm. I ci harcownicy, czekajcie, bo muszę się upewnić. Yy, tryb walki dystansowej jest i rzucajcie w te oszczepy. Dobra, ty tamtych zmasakrowałeś. Dawaj na pole bitwy. Jazda się wycofała. Tu są włócznie, które powinny to utrzymać. O, to jest halabarda, nie wiem co robi. Yy, dobra. Dobra, goń ich.
Enemy units have rallied and returned to the battle.
Yy, wiedźcie w tych. Wiedź w tych. Aha, tych harcowników mi odganiasz. No niech będzie. Mhm. Te kusze wracają. Przejdź w te kusze, żebyś się z nimi bezsensownie nie bił. Dobra, ta jazda wraca, wiedź w nich. Aha, wy, wy fajny macie tryb dystansowy, nie? To uciekajcie na te włócznie. Dobra, kto ucieka? A, ci harcownicy. Ci harcownicy są beznadziejni. Ten tryb walki dystansowej, żeby sami odskakiwali od wroga, nie działa za bardzo. Wow, do tyłu, do tyłu, do tyłu, bo dałeś się złapać. Okej. Wiedź w nich. Doślij drugi oddział. To jest, to jest jazda szturmowa, czy do walki w zwarciu? Weź to cofnij, zrobimy drugą szarżę. Mhm.
Gońcie ich. Wy w sumie możecie ganiać ten jeden oddział. Ty masz jakąś umiejkę? Drugi oddech. Nie wiem, co to daje. Okej. Jak ta flanka trzyma się? Trzyma się. Dobra, zaraz będzie, do, dojdzie do normalnej bitwy, to ich po prostu wystrzelamy. Dobra, nice. Tylko generała głupio nie stracić do tyłu.
The men are running.
Mhm.
Stand and fight, damn you!
Obróć się. Dobra. Eee... Kurde, strasznie dużo jazdy. Mega dużo jazdy. Wiedź w, wiedź w tych. Ile ich jest? dwudziestu siedmiu. Cofnij tego generała. Mhm. Eee, I teraz tak, wy możecie ich zachodzić. Przypomnę, że nasza piechota to jest Volkssturm, najbardziej gówniana piechota, jaka może być. Zróbcie zmasowany ostrzał tego. Zmasowany ostrzał tego, żeby to... Yy, bo oni są ładnie od boku ustawieni. Eee, wy to atakujecie. Ci miecznicy powinni wytrzymać w miarę. Powinni wytrzymać. Mogłem sobie mur tarcz zrobić. Yy, I ta cała reszta tych oddziałów niech leci za tym. No ten trochę ciężko ma. Co wy macie? Morale. Okej, wy musicie w tych wjechać. I wyrzucajcie oszczepami. Mamy coś tu jeszcze wróciło? Wy wróciliście, super. Uff, to nie jest prosta bitwa. Na automacie byśmy wygrali. Ja chciałem zobaczyć ten, jak to wygląda, bo mamy bardzo osłabione jednostki przez poprzednią bitwę i gruźlicę. I mamy bardzo słabe jednostki jakościowo. A to mimo wszystko są templariusze. Krzyżowcy. Dobra, nasi żołnierze uciekają. Przeżyjemy. Mhm. Odpal, bo ci miecznicy muszą się utrzymać koniecznie. Dobra. Rzucacie, rzucacie. Pojedź do tyłu. Coś takiego zrób. Okej. Wy powinniście sobie poradzić z tym. Wiedziesz? Wiedziesz. To w tych możecie wjechać teraz. Kurde, ci te włócznie spanikowały. Niedobrze. Yy, strzelaj łucznikami tu. I tu. Wiedź w ciebie. I wiedź w ciebie. Dobra, wy żyjecie. No, tak średnio. Weź przerzuć oddział. Ty musisz tym generałem tych, tych kuszników po, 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 pokręcić.
Enemy units have been rallied.
Okej. Okay. Nice. Dobra, ci uciekli. Um, wiedźcie w ciebie. Nice. Strzelajcie w to. Ale ci musi miecznicy roboty robią. To jest oddział garnizonowy, więc nawet jak zginie, to, to nie będzie wielkiej straty. Yy, wy trochę w nich weszliście, ale trudno. Dobra, żołnierze utraci. Daje radę ten generał, bo ja go trochę tak posłałem. Ich jest niewielu, a posłałem na dużą liczbę kuszników. A bardzo dużą liczbę kuszników, dobra, ci całkiem wyparowali. Yy, mamy jakichś łuczników po, po... O, cholipka. No właśnie tego się bałem, że zacznie kawalerię. I to jest, du o, jest dużo ciężkiej jazdy. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Yy, daj tą jazdę. Do tyłu, nie bij się z tymi włóczniami. Okej, o, uciekli.
Niech będzie. Okej. No, powiem wam, że zaczyna się robić nieciekawie. Zaczyna się robić bardzo nieciekawie. Dogonicie go? Złapaliście tą jazdę, świetnie. Wy dwaj wbijcie się w tego. Eee, strzelać w tego. Strzelać w tego. Mm. Te włócznie tu. Te włócznie tu. Ci wszyscy na was. Musimy, muszą nasi łucznicy spokojnie strzelać. No wiedziałem, że ten nasza wolkszturowa piechota nie wytrzyma. Czemu wy uciekacie? Walczcie!
The men are broken and running for their lives.
Nikt nie ucieka, walczyć do końca. Generałowie też nie mogą zginąć. Weź zmęczenie sobie zbij. Okej. Dobra, ci złamani, złamani. Nice, nice, świetnie, świetnie, bardzo dobrze. Teraz tak, yy, na, na tych włóczników możecie zaatakować wręcz na tych włóczników, a te dwa oddziały jazdy yy, pomóc zabijać tych kuszników. Dobra, centrum wygrane z powrotem. Lećcie tu i wami możemy dobić to. Wy powinniście dać radę. Ile ich was zostało? pięćdziesiąt. Powinniście... O nie, generał ucieka, tylko żeby ci generałowie nie poginęli. A ci żołnierze się przegrupowali. O, przegrupował się, dobra, nice. Wiesz co, weź się wycofaj, żebyś nie zginął. Albo w sumie wjedź im w plecy. No. Myślę, że to będzie dobre. I wy tak samo możecie już w tych strzelać. Wjedź w tych. Ostrzał, ostrzał. Dobra, powinniśmy to już wygrać. Ale przez chwilę było ciężko, jak tą kawalerią wjechali na linię, ci, da na naszą jedyną szansę, żeby to ten, wy, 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 wyciągnąć ich z yy, łucznikami. Kurde, to sami harcownicy, nie, zostaw, pomóż im. A wy możecie jeszcze dobić tą kawalerię, bo widzę, że ona rozgromi tych naszych. I zacznijcie ostrzał. Dobra. Strzelać w to. Te dwie jednostki jazdy niech dobiją was. I wystrzelać w to. Okej. Kiedy najgorsze oddziały, jakie zostały, walczą z tymi drugimi najgorszymi. Damy radę pozbyć się tej jazdy strzeleckiej? W ogóle ci harcownicy są tak beznadziejni w walce wręcz. Którzy to są? Jesteście wy. Wy nie jesteście w stanie pokonać średnich włóczników, jakichś włócznicy poluta, czymkolwiek to jest. To jest zaskakujące. Został nam jeden generał. Możesz odpalić tą umiejkę na niego? Czy coś? Pomóc mu troszeczkę? I nasi łucznicy też są beznadziejni, bo nie są w stanie tych włóczników skontrować. Kompletnie. Kompletnie. Piękne zwycięstwo, rany!
Minimalne zwycięstwo, dobra, my straciliśmy tam chyba jednego generała, jeden, dwa oddziały całkiem nam wyparowały z tej głównej armii. Mm, ci halabardnicy chyba byli beznadziejni. Ci, no duże straty nie ma, wszystko przeżyło. Problem jest taki, że płynie druga armia, a my nie mamy za bardzo uzupełnień, bo tu wszędzie jest gruźlica, więc daj, o właśnie, dwadzieścia procent uzupełnień. Oni się w ogóle wycofali. Ty nas zaatakujesz w tej turze? Nie, nie zaatakowałeś nas w tej turze. Dobra, mamy, mamy jeszcze chwilę czasu. Może jacyś najemnicy się pojawią. Ale strasznie wypocona bitwa, mega wypocona. Chciałbym, żeby to Bizancjum miało prawdziwe, ciężkie jednostki, jak przystało na Bizancjum jakimś Volkssturmem. Tak, Legion Brutus, Polek, kupiec administrator, nie wiem, daj administratora. A, niech będzie ten żbiczek. A, oni wszyscy polegli. <laughs> Oni wszyscy polegli. No dobra, uzupełnienia jakieś weszły. Ty powinieneś właśnie, dostałeś trzy oddziały jazdy tych Hipokratesów. E, teraz tak, e, chwiejna lojalność, wyczerpanie, budowa, nominacja spadko... Czekaj, czy zginął nam dziedzic? A. Chyba tak. Chyba nam dziedzic zginął. Znaczy nasz braciszek musiał polec. Manuel, nie pamiętam który, ale ktoś mógł zginąć. Mogło tak być. <laughs> Tro, troszeczkę dużo tych generałów tracimy. E, wyczerpanie, sukcesja, cykl życia, Teodoros, położenie, ranga. A, jeden zmarł z, z tego, z przyczyn naturalnych. Strasznie wypocone, strasznie wypocone, ale przeżyliśmy. Dobra, co tutaj przypłynęło? Tu jest już dużo mniejsza armia. Czy my będziemy w stanie mm, zaatakować ich tak, żeby walczyć osobno? Czekaj, zrób save'a. Ogień grecki, a, bo jest event, dobra. Rezerwy płynnego ognia zaczęły się zmniejszać pomimo twoich wysiłków, więc nadszedł czas... Ej, mamy dostęp do ognia greckiego, co? Podjąć decyzję, czy powinieneś zapłacić wygórowaną sumę wymaganą do wyprodukowania większej ilości, czy może nadszedł czas, aby odłożyć tę cudowną broń na raz na zawsze. Wszystkich krzyżowców spalimy! Tak. Tajemnice greckiego ognia są stracone do czasu, nie jesteś już w stanie rekrutować ani uzupełniać jednostek. Tajemniczy grecki ogień są bezpieczne na razie. Zapłać przywrócenie. dziesięć tysięcy? Nie no, nie stać nas. Ale ja i tak nie mam, nie mogłem nigdy rekrutować tych jednostek. Nie zapłacę dziesięciu tysięcy, no, no, no nie, nie da się. Tajemnice greckiego ognia są stracone do czasu. Czyli co, że potem będzie można wrócić do tego, tak? No dobra, na razie nic nie rób. Na razie nic nie rób. Ty awansowałeś swoją drogą, ty jesteś wodzem, a masz każdą sytuację, no niech będzie autorytet, koszt werbowunk, werbunku, okej. Stań sobie tą armią tutaj.
A nie, ty przeżyłeś! Dobra, jeden generał przeżył, niesamowite. Pozbądź się tych żbiczków tutaj. Mhm. Pozbądź się ich do reszty. Cyk, dobra. Ktoś zginął? Nie, wszyscy przeżyli. O, jeden procent uzupełnienia oddziałów, ale mega dobre, że po tamtej bitwie dostaliśmy plus dwadzieścia procent. Ty, może chcecie zawieszenie broni, bo ja kompletnie nawet nie chcę tego podbijać, bo to jest
Come then, speak.
umiarkowana. Odrzucają. No dobra, zakładam, że ja wam pokonamy resztę armii, to będziecie chcieli się poddać.
Ready for orders.
Stań sobie tutaj obok. Frodos naprawione. Sułtanat Rumu oblegany. Niech będzie. Dobra, jak wy wyglądacie? Wy jesteście średnio szczęśliwi. Zrekrutuj trzy oddziały tych szermierzy. Oni się dwie tury będą rekrutować, w międzyczasie wejdą uzupełnienia, w międzyczasie naprawimy tą osadę. Jakoś naprawię pięćset czterdzieści. To było chyba tak, że jak się naprawia, jak się nie klikało do naprawy, to te budynki z czasem same z siebie się naprawiały, no to byśmy musieli czekać, to niezadowolenie, to tak dalej, tak dalej. Szkoda tylko, że armia Wenecji się naprawiła w międzyczasie, nie? I gruźlica dalej nas masakruje. Dalej nas masakruje. Ciekawe, czy ta gruźlica też wpływa na nasze dochody, bo one są beznadziejnie małe. Dobra, ale ta za dwie tury armia będzie gotowa i ona popłynie na Kretę, a wy musicie trzymać festung. No dobra, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, dzisiejsze festungi, dzisiejsze volkszturmowe bitwy wam się podobały. Łapek w górę, soczysty komentarz, trzymajcie się i widzimy się za tydzień. Elo!